Po otwarciu edytora przeciągnij i upuść widget przycisku z lewej sekcji widoku. Kliknij na przycisk, aby zarządzać wszystkimi jego ustawieniami po prawej stronie edytora. Tutaj możesz zmienić etykietę przycisku i zdefiniować akcję kliknięcia. Opcja Link do sekcji pozwala na płynne przewijanie do dowolnej sekcji na stronie docelowej. Opcja Pokaż Lightbox umożliwia wyświetlenie dodatkowej zawartości, takiej jak opisy, filmy lub nawet formularz kontaktowy w oknie pojawiającym się na ekranie strony. Możesz wybrać Lightbox z listy lub kliknąć przycisk plus, aby utworzyć nowy. Dzięki opcji Pobierz plik możesz przesłać plik do pobrania przez odwiedzających. Możesz dodać plik o maksymalnym rozmiarze szesnaście megabajtów. Na koniec możesz zdefiniować bezpośrednie przekierowanie do dowolnego adresu U R L po kliknięciu przycisku. Możesz zdecydować, czy nowa strona powinna zostać otwarta w bieżącej karcie, czy w nowej, oznaczyć te kliknięcia jako konwersję i zastosować parametry U T M do linku przekierowania. Opcja przekierowania obsługuje również dodatkowe funkcje, takie jak przekierowanie mailto i tel. Funkcja mailto otworzy domyślną aplikację e-mail dla odwiedzających, aby napisali e-mail na adres zdefiniowany w funkcji. Funkcja tel natomiast otworzy aplikację do dzwonienia, aby wybrać numer zdefiniowany w funkcji. Jest to naprawdę przydatne w widoku mobilnym Twoich stron.